O godzinie 7 czasu lokalnego Fort 7 czerwca 2025 5. Niebo nad rosyjskim wybuchem na Kursku wybuchł pożar. Rosyjski myśliwiec Su-35, jeden z najbardziej zaawansowanych samoloty w arsenale Moskwy, spadał z wysokości, ciągnąc za sobą słup dymu i płomieni. To była katastrofalna strata i w ciągu kilku minut ukraińskie kanały mediów społecznościowych eksplodowały z roszczeniami do historycznego zwycięstwa. Wczesne raporty podawały, że był to pierwszy raz, kiedy ukraińskie F-16 zestrzeliły rosyjski samolot, najlepszy myśliwiec operacyjny. Nagłówek też. Dla wielu nieodparte. Wieść rozeszła się błyskawicznie. Media zamieściły dramatyczne nagłówki. Ukraiński F-16 zestrzelił rosyjski Su-35 w historycznym pierwszym i komentatorzy zaczęli wykorzystywać ten incydent jako dowód na to, że zachodnie darowizny od bojowników w końcu zmieniły kształt wojny powietrznej. Niektóre publikacje publikowały nawet kuszące szczegóły dotyczące raportowania budowy w Niemczech, że ukraiński F-16 wystrzelił pocisk AM-120. Rakieta AMRAAM naprowadzana przez szwedzki AE. Samoloty obserwacyjne krążące wokół setek kilometrów stąd. Ale jak to często bywa, sprawa w mgle wojny. Te wczesne raporty wkrótce miały się okazać błędne. Prawda, jak się okazało w godzinach i dni, które nastąpiły później, było o wiele więcej. Złożone i pod pewnymi względami nawet bardziej ważniejsza niż narracja o walce powietrznej. Wszyscy chcieli wierzyć. Własne oświadczenie ukraińskich sił powietrznych brzmiało: pierwsza wskazówka. Potwierdzili Su-35. Został zniszczony w Kursku, kierunek jako część udanej operacji, ale starannie unikane, ogłaszając zwycięstwo w walce powietrznej lub nie wspominając w ogóle o F-16. To pominięcie było celowe. Gdyby to nie był F-16, który zestrzelił Su-35. Co dokładnie wydarzyło się tamtego ranka? Aby zrozumieć, musisz cofnąć się do 6:45 tego samego ranka. Na rosyjskiej bazie lotniczej w zachodniej Rosji pilot Su-35S był wykonującego przegląd przed lotem. Obszedł smukły dwusilnikowy wojownik w bladym porannym świetle, sprawdzenie pylonów uzbrojenia i powierzchni sterowych. Zewnętrzne ekipy naziemne oddzielone mocą bliźniaczych silników. Saturn AL-31F ożył wraz z rosnącym mechanicznym winem. Chwilę później siła ciągu wynosiła 35,0 funtów. Zepchnął myśliwiec na pas startowy i w powietrze. Jego misja była prosta. Utrzymywać powietrze bojowe. Patrol na wysokości 27,0 stóp, około 16 km na terytorium Rosji w pobliżu Koronawa. W Kursku wysadzić i przechwycić każdy. Ukraińskie samoloty próbują wesprzeć operacje naziemne. Rosyjskie jednostki naziemne. Na tym obszarze odnotowano wzmożoną aktywność Ukraińców. Osłona powietrzna była niezbędny, a Su-35 był idealny. Narzędzie do pracy Su-35.
To rosyjski klejnot w koronie lotnictwa bojowego. Jego pasywny Arabus eskanowany elektronicznie radar tablicowy jest w stanie śledzić do 30 celów jednocześnie na dystansach przekraczającą 400 km. Jego wektor ciągu dysze pozwalają na wykonywanie ekstremalnych zadań, manewry, które przeczą prawom fizyki. Jego elektroniczny Kibaini reklamuje się, że pakiet wojenny jest w stanie pokonać niemal każdy pocisk. Rosyjscy piloci ufają systemom samolotu bezgranicznie, ale nawet najbardziej zaawansowane technologia może zawieść, gdy napotka właściwe zagrożenie. I tego ranka pewność siebie. Su-35 byłaby jego zgubą. Pomysł, że ukraiński F-16 miał pokonanie wojownika, było przekonujące, ale nierealne. Ukraińska flota samolotów F-16 była znikoma. Pierwsze gotowe do służby samoloty otrzymały dopiero w sierpniu 2024 roku. Niecały rok przed incydentem. Spośród 85 samolotów zadeklarowanych przez zachodnich sojuszników do czerwca 2025 roku sprawnych było zaledwie około 10. Oznacza to, że 10 myśliwców musiało bronić kraju większego niż Teksas. Sytuacja pilotów była równie tragiczna. Większość ukraińskich lotników spędziła swoją karierę latając na radzieckich samolotach MiG-29 i Su-27. Przejście na F-16, zupełnie inny samolot z zasadniczo inną filozofią walki, było trudnym wyzwaniem. Eksperci wojskowi często twierdzą, że minimalny czas potrzebny do pełnego opanowania obsługi nowego samolotu wynosi od 2 do 3 lat. Ukraińscy piloci latali F-16 krócej niż rok. Ubytki personelu tylko pogarszały sytuację. Stracono już 3 F-16. Jeden w sierpniu 2024 roku, kiedy pilot rozbił się podczas misji. Kolejny w kwietniu 2025 roku, a trzeci zaledwie kilka tygodni przed tym incydentem w maju 2025 roku. Straty rzędu 30% w ciągu niecałego roku były katastrofalne dla tak małej floty. Rosyjski wywiad wiedział o tym i doszedł do wniosku, że aktywność samolotów F-16 w sektorze północnym była minimalna. I miał rację. Cenne zachodnie myśliwce Ukrainy były skoncentrowane na południu i wschodzie, gdzie mogły bronić się przed rosyjskimi atakami rakietowymi i dronami na krytyczną infrastrukturę. Pomysł, że Kijów zaryzykuje wysłanie jednego ze swoich nielicznych F-16 głęboko w rosyjską przestrzeń powietrzną w celu przeprowadzenia ofensywy, był nie tylko mało prawdopodobny, ale i strategicznie lekkomyślny.
Pilot Su-35 nie martwił się o ukraińskie myśliwce. Jego prawdziwym zmartwieniem była ukraińska sieć naziemnej obrony powietrznej, która z miesiąca na miesiąc systematycznie rozszerzała swój zasięg na terytorium Rosji. A tego ranka ta niewidoczna sieć miała go znaleźć pierwsza. Gdy około 7 Hawaje rozpoczynał patrol, zaawansowane czujniki już śledziły jego samolot. Późniejsze spekulacje medialne sugerowały, że szwedzki samolot wczesnego ostrzegania Saab 340, wyposażony w potężny radar ARIA, krążył nad centralną Ukrainą i śledził każdy samolot w promieniu 450 km. Szwecja rzeczywiście zobowiązała się dostarczyć Ukrainie dwie takie platformy w maju 2024 roku, a pierwsza z nich rzekomo dotarła w kwietniu 2025 roku. Te samoloty potrafią wykrywać i śledzić cele znajdujące się w ekstremalnych odległościach. Ale nawet gdyby ten obszar wykrył Su-35, czy mógłby naprowadzić ukraiński F-16 na odpowiednią pozycję? Rzeczywistość była skomplikowana. Aby Saab 340 mógł nakierować F-16 na cel, obie platformy musiałyby być połączone taktyczną siecią danych NATO Link 16. Link 16 to system nerwowy nowoczesnej wojny, umożliwiający samolotom okrętom i jednostkom naziemnym wymianę danych o celach w czasie rzeczywistym. Jednak wiele źródeł potwierdziło, że na prośbę Stanów Zjednoczonych z ukraińskich samolotów F-16 usunięto połączone systemy Link 16, aby zapobiec przedostaniu się wrażliwej technologii w ręce Rosjan w przypadku zestrzelenia samolotu. Bez Link 16 koordynacja sprowadzałaby się do rozmów radiowych. W momencie, gdy ekipa nadzorująca przekaże ustnie położenie Su-35, myśliwiec naddźwiękowy może przemieścić się o kilka kilometrów. W warunkach walki poza zasięgiem wzroku to wieczność. Zintegrowanie systemu wczesnego ostrzegania w siłach powietrznych w czasie wojny nie jest czymś, co dzieje się z dnia na dzień. Nawet siły powietrzne NATO potrzebują lat na opracowanie i udoskonalenie procedur współpracy AWACS-a z myśliwcami. Ukraina operowała w tym rejonie zaledwie przez 2 miesiące, będąc pod nieustannym atakiem i jednocześnie przystosowywała się do zachodnich systemów po dziesięcioleciach korzystania z samolotów produkcji radzieckiej. Pomysł płynnego, skoordynowanego przekazania kontroli nad szwedzkim samolotem obserwacyjnym ukraińskiemu F-16 był po prostu nierealny. O 7:13 w słuchawkach pilota nagle rozległ się dźwięk odbiornika radarowego Su-35. Wyrazisty dźwięk systemu L-150 Pastel nie pozostawiał wątpliwości. Radar kontroli ognia namierzył jego samolot. Zareagował instynktownie, wprawiając myśliwca w gwałtowny beczkowy obrót z przeciążeniem 7 grun, próbując przełamać blokadę.
Zasobniki systemu walki elektronicznej Kibini aktywowały się, nasycając powietrze fałszywymi sygnałami, a dozowniki dipoli wyrzucały włókna odbijające sygnały radarowe, które szybko rozrastały się w rozrzedzonym powietrzu na wysokości 27,0 stóp. Przez chwilę wydawało się, że to działa. Dźwięk ostrzegawczy przycichł, a potem zamigotał. Ale 26 sekund później zagrożenie narastało. Alarm ostrzegający przed zbliżaniem się rakiety rozbrzmiał nowym, bardziej natarczywym tonem. To nie było namierzenie radarowe. Pocisk był już w powietrzu i szybko się zbliżał. Pilot pchnął drążek do przodu, obrócił się do tyłu i zanurkował mocno w desperackim manewrze S, próbując nabrać prędkości i zmusić broń do przelecenia. Flary wybuchły z samolotu niczym strumień rzymskich świec, płonąc mocniej niż jego silniki. Ale nadlatujący pocisk nie zwracał na to uwagi. W przeciwieństwie do starszych rodzajów broni ziemia-powietrze, które opierały się na ciągłym sterowaniu z poziomu gruntu, ten pocisk miał aktywny radar naprowadzający. Myślał samodzielnie i nie było już nic, co można by zakłócić. Nie było czasu. Pilot sięgnął do uchwytów katapultowych. Oderwała się osłona kabiny, a fotel K-36 DMN wyrzucił go z samolotu. Dokładnie w momencie, gdy eksplodował zapalnik zbliżeniowy pocisku. Su-35 rozpadł się błyskawicznie, a jego odłamki rozrzuciły się po porannym niebie. Pilot, koziołkując pod spadochronem, spojrzał w dół na to, co przed chwilą było jednym z najnowocześniejszych samolotów w rosyjskim arsenale. Teraz było to jedynie płonące szczątki spadające w kierunku terenów wiejskich w dole. Bronią, która zniszczyła Su-35, był najprawdopodobniej amerykański pocisk rakietowy MM-104 Patriot, wystrzelony przez jedną z ukraińskich baterii obrony przeciwlotniczej. Po raz pierwszy rozmieszczony na Ukrainie w kwietniu 2023 roku Patriot to znacznie więcej niż prosty system rakietowy. To w pełni zintegrowana platforma, zdolna do zwalczania samolotów pocisków balistycznych i pocisków manewrujących w zasięgu do 160 km i na wysokości ponad 72,0 stóp. Najnowszy wariant PAC-3 wykorzystuje system śledzenia pocisków, który otrzymuje informacje o połowie kursu z radaru naziemnego, ale w fazie końcowej przełącza się na własną głowicę naprowadzającą. Po aktywacji system naprowadzania staje się praktycznie niezniszczalny. Cenioną manewrowość Su-35 trudno było porównać z bronią poruszającą się z prędkością większą niż Mach 5 i zmieniającą kurs dziesiątki razy na sekundę. To nie był pierwszy raz, kiedy Patrioty udowodniły swój zasięg. W styczniu 2021 roku ukraińska bateria zniszczyła rosyjski samolot wczesnego ostrzegania A-50 nad Morzem Azot. W maju 2023 roku patrioci zestrzelili dwa samoloty Su-35 w obwodzie briańskim. Za każdym razem rosyjscy piloci wierzyli, że są bezpieczni w swojej przestrzeni powietrznej. Za każdym razem się mylili. Niejasne oświadczenie ukraińskich sił powietrznych po incydencie z 7 czerwca nabrało sensu. Potwierdzając zniszczenia, ale nie metodę, zachowali bezpieczeństwo operacyjne, jednocześnie pozwalając na swobodne rozprzestrzenianie się plotek o F-16. Ta niejednoznaczność miała również swój psychologiczny wpływ. Jeśli rosyjscy piloci wierzyli, że polują na nich ukraińscy myśliwcy, ten strach mógł zmienić ich zachowanie. Rzeczywistość była jednak jeszcze bardziej niepokojąca. Ukraina zbudowała sieć, w której czujniki i strzelcy mogli znajdować się w odległości setek kilometrów, a platforma, która cię wykryła, niekoniecznie była tą, która cię zniszczy. Pilot mógł nawet nie zobaczyć pocisku, który go zabił. Zanim jego radarowy odbiornik ostrzegawczy zawył po raz ostatni, było już za późno. Zestrzelenie Su-35 nie było tylko taktycznym zwycięstwem. Był to kolejny dowód na to, że Ukraina jest w stanie pozbawić Rosję przestrzeni powietrznej nawet nad jej terytorium. Każda strata Su-35 to cios dla pewności siebie Moskwy, jej zasobów i strategii. Budowa samolotów zajmuje lata, a ich wymiana kosztuje dziesiątki milionów dolarów. Każda strata zmusza Rosję do ponownego przemyślenia schematów patrolowania i oceny przeżywalności najnowocześniejszych myśliwców. Mgła wojny często rodzi mity, ale rzeczywistość wyłaniająca się z 7 czerwca jest oczywista. Zintegrowana sieć obrony powietrznej Ukrainy działa. Medialna narracja o walkach samolotów F-16 może dostarczać ekscytujących nagłówków, ale prawdziwa metoda, czyli ciche, nieuniknione działanie systemów obrony powietrznej dostarczanych przez Zachód, jest skuteczniejsza i bardziej przerażająca. A następnym razem, gdy rosyjski pilot wejdzie do kokpitu na coś, co wydaje się rutynowym patrolem, będzie musiał zadać sobie pytanie, na które nie zna odpowiedzi. Kto go obserwuje i z jakiej odległości? Bo zanim się dowie, pocisk będzie już w drodze.